Was looking for the son of Neil Young after the war from 1971. Don't knows. Just find out goes left town, the Queen of California is stepping down, down.
Ja tutaj gram od chyba 10 lat właśnie w tym miejscu pod nazwą Street Blues. Organizuje to Leszek Winder. Zazwyczaj graliśmy ze Śląską Grupą Bluesową, a dzisiaj pierwszy raz w duecie z Kubą Andrzejewskim.
Na Śląsku bywam coraz częściej i w Katowicach czuję się zawsze tak samo, czyli super, świetnie, wspaniali ludzie i bardzo sprzyjające miejsce dla muzyki, którą najbardziej kochamy.
Publiczność, która przychodzi, jak przyjdzie dzisiaj fajna publiczność, to się <laughs> będzie fajnie grało. A miejsce, no miejsce samo w sobie jest piękne, pomimo tego, że jesteśmy w centrum wielkiej aglomeracji, to jest jednak ten Śląsk zielony i fajnie się tu gra. I mówię to całkiem serio, bo tak jak wspominałem wcześniej, grałem tu wielokrotnie i zawsze fajnie tu wychodziło. Na pewno dużo utworów Kuby, część utworów z mojej nowej płyty, no i coś Kyksa zagramy też oczywiście, no bo skoro jesteśmy tu przy pomniku Kyksa, to koniecznie trzeba zagrać coś z jego repertuaru.
Koniecznie.
Jako duet gramy dosyć sporo, gramy też jako The Mystery Train. Kuba gra jeszcze też w wielu składach, ja gram ze Śląską Grupą Bluesową. Wszystko możecie śledzić na kielak.pl i tam jest wszystko napisane, cała rozpiska koncertowa. A w Katowicach jesteśmy bardzo często.
Ten stan. Ja wiem, to małe coś otworzy oczy i wyrówna mi krok. Więcej i nigdy dość.